Siemaneczko, witam was w 39. chilloutowym odcinku z Gothic Mroczne Tajemnice na ujowym poziomie trudnym. Tak właśnie, dlaczego jest ujowy? Ponieważ nie jest on dobrze zbalansowany, no i raczej on w ogóle nie był testowany nawet przez nikogo, więc okej. Testerzy tutaj się nie spisali. Tak czy inaczej, czemu ja łuku nie mogę wyciągnąć? To mnie zastanawia. A teraz mogę, okej. Dobra. Jest tutaj niewidzialny strażnik. Najpierw ja go musiałem sprać, bo gorzej jakby on sprał mnie. W ten sposób. Orkowe ziele. Orkowe ziele mamy, wszystko sobie zbieramy naturalnie, elegancko. Ogólnie postać nie jest taka najgorsza jak na tutaj ten etap chyba na poziomie trudnym, zwłaszcza że nie korzystam z żadnych tych mikstur z rudy i tak dalej. A, tam jest niewidzialny strażnik, tutaj jest orkowe ziele, dobrze. Orkowe ziele, jakby nie patrzeć na propsie zawsze. Czy ja tutaj znajdę coś jeszcze, coś ciekawego? Coś tutaj musi być na tej wyspie. Mnóstwo jakichś roślinek. Ja te roślinki ogólnie zbieram, ponieważ za te roślinki... No, z tych roślinek będziemy mogli sobie stworzyć coś. Tutaj mamy kolejną jaskinię taką. Ciągnę. Jest, udało mi się zabić. Udało mi się zgładzić. Tutaj mamy też niewidzialnego strażnika. Aha. No i tutaj jakaś woda. No ale w głębinach kompletnie nic nie widzę, więc chyba nie musimy tutaj pływać. Zaraz jeszcze rzucę okiem, czy tutaj się coś znajduje ogólnie na tej wyspie. Jedyne, co mi się rzuca w oczy, to tutaj na samym dole ten stateczek. No okej. Ja tam dopłynę, zobaczymy, czy możemy tam oddychać. Wiadomo, ten efekt rozmycia z DX11 może nam to utrudnić. No ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. Co to jest? No już... Teraz punkty życia mi zabiera. Ale już jestem prawie na miejscu, z tego co widzę.
Więc jest dobrze. No oddychać tutaj nie można. Może na statek, jak będę na tym statku, to wtedy. Dopiero. Albo pod tym. No. A dobrze rozkminiłem. Trzeba przyznać, że dobrze rozkminiłem. No a tutaj nic, niestety. No i bezimiennego zawiesiłem, bo wyciągnąłem telekinezę. Klawiszem 0 można sobie tak w ten sposób to zrobić. Dobra, ja tutaj nie będę ogólnie pływał, bo to też nie ma sensu. Lecimy dalej z tematem. Tutaj na pewno mamy jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. Tutaj mamy tę jaskinię, tutaj mamy tam kolejną jaskinię, więc spoko. A ja bym coś powalczył. Czy mamy tutaj jakieś potworki? Bo do kolejnego poziomu co jest bliżej. Orkowe ziele. Tak, mamy te cieniostwoje takie. Z inną teksturką, więc zaraz sobie zobaczymy, jak to tam będzie. Mamy zioło uzdrawiające, piekielnik. Okej. Wszystko mi się może przydać, więc wszystko sobie zbieram. No i mamy tutaj tego cieniostwora. A właściwie to jest cieniostwoje podobne stwory. Tak. No i tutaj nie ma nic. Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować, niczego tu nie znajdę. Nie ma, nie ma, nic tu nie ma. Jak to bezimienny od czasu do czasu w Gothicu dwójce mówi. Jest, udało się. Kolejne 800 punktów doświadczenia. Mamy liść dębu. Liść dębu jest na propsie. Zwłaszcza przydaje się w modyfikacji edycja rozszerzona. Ja tutaj właśnie sobie skok akrobatyczny, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. I teraz pytanie, skąd ja tutaj znam kod do tej skrzyni? Teraz możecie się zastanawiać, ale ja sobie spisałem ogólnie te kody do skrzynek teraz na ten odcinek właśnie z tej wyspy, bo no na tej wyspie jest akurat dużo takich rzeczy i jakoś niespecjalnie mi się chce tutaj coś działać w tym temacie inaczej.
Czy tutaj jest coś do pozbierania, czy nie ma nic? Jeszcze wam pokażę efekt wodny. Pod wodą. Efekt pod wodą wygląda zacnie. No ale to też przed chwilą pokazywałem. Dobra, mamy tutaj tego cieniostwora, czekamy, aż on wyjdzie. 800 punktów doświadczenia, mamy kolejny poziom, mamy to, co chcieliśmy. Więc jest już 22 poziom. Naturalnie. Jest to w miarę ok, ponieważ tutaj ogólnie poziom ciężko. Okej, jakoś udało mi się go sprać, ale tutaj straciłem sporo punktów życia. Dlatego setki teraz pójdą w ruch i okej, elegancko teraz będziemy mogli ponownie powalczyć z kolejnymi tymi cieniostworami. Też nie mam kompletnie zielonego pojęcia, co się stało z tym. Chyba musimy sobie założyć pierścień wsparcia raz jeszcze. No wiecie, żebym latał po prostu z niesamowitą prędkością już na starcie, a nie, że jak wyciągnę sobie broń, no to już jest lipa i kicha. No to jest słabe. Czy tutaj jest jeszcze jakiś stwór do rozwalenia, cokolwiek? A, zaraz jeszcze wypadnę, będę miał tyle z tego. No tutaj już nie widzę. Prawdopodobnie więc sobie zwaliłem wszystko. No, kolejny poziom jest, jestem zadowolony teoretycznie. Prawdopodobnie jeszcze tutaj mamy mnóstwo jakichś roślinek, dlatego sobie tak węszę i szukam. Doszukuję się różnych rzeczy. Ale jak to się mawia, kto szuka, nie błądzi. I mamy tutaj Serafis. Dobrze jest. Jest Serafis, jest impreza. Mamy jagodę. A, też tutaj gdzieś powinna być właśnie ta poziomka fałszywka. A tam mamy smoka. Ten smok jest gadający, ale ja najpierw w tym odcinku ogólnie sobie zajmę tą stroną wyspy. Tam mamy poziomkę. I chwila, moment. Tutaj mamy Elitarnego orka. Udało mi się go sprać nawet. Oczywiście straciłem troszkę punktów życia. I muszę zapisywać. Muszę zapisywać ogólnie częściej, bo nigdy tak nie zapisywałem tak na kozaka. Zazwyczaj już teraz cisnę, a to nie jest dobra opcja. Lewo, lewo. Prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo. Okej. Dwa niszczyciele życia i zdobiony rapier. Okej, więc nie jest tak źle. Tutaj mamy poziomkę, prawdopodobnie jedna z tych poziomek fałszywek. Czy mamy tutaj jeszcze coś? Zaraz zobaczymy. Mamy jakieś zioło uzdrawiające. Tak czy inaczej jest to na plus. Wszystko. Zbieram, bo no wszystko może się przydać. Nie wiem, nie pamiętam już dokładnie jak tam, co tam potrzebowaliśmy na miksturkę siły na przykład, ale właśnie, no prawdopodobnie jakiś dragrot albo coś był nam potrzebny. Tutaj na tej wyspie akurat znalazłem sobie dragrot, więc jest spoko. Tutaj będzie ta jaskinia, ten spad, więc tutaj nie chcę spaść. Najpierw tutaj ogólnie się doszukuję teraz. Teraz się doszukuję jakiejś rośliny. Możliwe, że coś przeoczyłem. Wiadomo, nie jestem tutaj jakiś genialny taki w 100%. Dlatego wolę się upewnić, pozwiedzać i później pójść dalej nieco. No bo tak czy inaczej, no jak wspomniałem, no tutaj na tej wyspie Uriziela prawdopodobnie będziemy teraz tylko raz. I to tylko teraz właśnie, bo a później no już tutaj nie ma po co. Nie będzie po co wracać. Nic tu już kompletnie nie widzę. Więc prawdopodobnie nic tutaj już nie ma. W ten sposób ja sobie to tłumaczę i idziemy dalej nieco teraz. No, może na tej wyspie jeszcze coś tutaj znajdziemy, na tej stronie wyspy. Oprócz tego smoka. Smoka zostawiam ogólnie na koniec, jak to właśnie wspominałem. Smok na koniec, więc ja sobie pójdę nieco dalej. Pójdziemy na to wzgórze, do tego lasku zobaczyć. No ale przed tym wypadałoby zapisać, bo zapis już no dość dawno był robiony.
Więc trochę słabo by było, jakbym tutaj coś zepsuł. Dobra, mamy tam gorzki chleb. Gorzki chleb i coś, no tutaj będzie do pozbierania ogólnie też pewnie. Ale gdzie są potworki? Potworków w ogóle tutaj nie widzę. A myślę, że powinny być. No tutaj też są te drzewa najgorsze, ponieważ sami widzicie. Nie wiem, czemu tutaj zostało zrobione coś takiego, ale zatrzymujemy się w drzewie. I to nie jest fajne. W żaden sposób. Ciężko ogólnie się dostać tam, gdzie chcemy. No, sami widzicie, słabo. Czuję się ogólnie też, jakbym był... Nie no, mamy tutaj jakiegoś stwora. Ale czuję się ogólnie tak, jakbym był pod wodą. Więc wczytam, może teraz będzie nieco inaczej. Jakiś piekielnik, tutaj gorzki chlebek. Tam widziałem jakiegoś stwora, ale to już swoje sobie zostawimy na później. Nic tutaj nie widzę, więc idziemy na tego stworka. No to trzeba przejść obok drzewka, ponieważ drzewa są zbyt drewniane, że tak powiem. Zbyt drewniane drzewo. 800 punktów doświadczenia, zawsze coś. A, czy jest tutaj coś na tej górze? Oprócz tych bestii? Czy nie ma nic? No bestie też są w porządku, bo zawsze mamy dużo doświadczenia, ale... No wiecie, ja bym jednak coś tutaj reflektował bardziej jakąś miksturkę czy coś. No tutaj mamy też ogólnie widok na tą wyspę. No tam mamy jakieś tereny orków, więc zobaczymy sobie co i jak. Też szukam jakichś przedmiotów, ale tutaj też nic nie ma już. Tutaj mamy jeszcze jedną bestię.
Okej. 800 expa i koniec. Tutaj nic nie mam. Tutaj już nic nie mam, więc no mogę przypuszczać, że wyczyściłem całą mapę. Została mi rozmowa ze smokiem na ten odcinek. O nie, jednak jest. Jednak coś tutaj jest. Zioła uzdrawiające, okej. Ale to już też tam, gdzie właśnie nie byłem jeszcze. Będę hacał po tych lasach. To jest słabe. Tutaj jest skrzynia, tą skrzynię wziąłem, więc dobra. Tutaj jest ten smok, tutaj mamy twierdzę, dobrze jest. A zawsze kolejny przedmiot. Nasienie wysokiego dębu. Okej. Chyba już nic, chyba już nic. Teraz już chyba wszystko będzie wyzbierane. Mam taką nadzieję przynajmniej. Zobaczę jeszcze ten tutaj wielki pień. Bo wiadomo, no obok takich pni zazwyczaj są jakieś roślinki. Najczęściej. Więc dlatego sprawdzam te pnie, a później już sobie idę. Ok. No i śmigamy do smoka. A właściwie najpierw za smoka, a później już do smoka. No i ten smok okaże się w porządku, ponieważ nas nie zje. Tutaj będziemy mieli questa z przyniesieniem jajka, które już dla niego zdobyłem. To jajo już mamy dla niego. Mogę sobie nadpisać. Zawsze to te 4 minuty do przodu. Okej. Ciekawi mnie, czy się tam dostanę. Nie no, tutaj ogólnie lipa. Myślałem, że będziemy mogli iść tędy. No ale nie ma takiej szansy. I znalazłem się pod wodą. Więc wczytam po prostu i śmigamy do smoka.
Jeszcze ten pień sprawdzę. Dobrze jest, nie ma nic. Ewentualnie jak czegoś tutaj nie zebrałem, no to na przypadku zawsze można później zebrać.
Kolejny głupiec, gotowy oddać życie za swojego Boga. Nikt nie przestąpi progów tej twierdzy bez mojej zgody.
A kimże ty jesteś, żeby wzbraniać mi wstępu?
Moje imię nic ci nie powie, śmiertelna istoto. Będzie tak, jak rzekłem. Nikt tędy nie przejdzie.
Służysz Beliarowi?
Ja nikomu nie służę, robaku. Jestem wolną istotą. Muszę jednak wypełnić wolę jednego z twoich pobratymców.
Jak to musisz? Sam sobie przeczysz. Przecież wcześniej twierdziłeś, że jesteś wolną istotą. A teraz...
Zostałem zmuszony do służby przez mrocznego arcymaga. Dla was ludzi nic nie jest święte. Dążycie do swoich celów po trupach waszych wrogów lub tych, których nie stanęli po waszej stronie. Potraficie jedynie niszczyć i zadawać ból, ale teraz ja zadam ból tobie, choć w ten sposób dam upust swej złości.
Poczekaj. Nie wszyscy ludzie są tak okrutni i podstępni jak mroczny arcymag. Nie wszyscy też służą Beliarowi.
Dla mnie to bez różnicy. Muszę strzec tego przejścia. Jeśli przepuszczę kogokolwiek, czarny mag zniszczy moje jajo.
A więc tak zmusił cię do posłuszeństwa. Co za podły sukinsyn.
Ty rzeczywiście wydajesz się być inny od niego, ale mimo to nie mogę cię przepuścić. Odejdź, śmiertelna istoto, póki jeszcze możesz.
A jeżeli zechcę ci pomóc, czy wtedy pozwolisz mi przejść?
Co proponujesz, człowieku?
Odzyskam dla ciebie jajo, a ty pozwolisz mi przejść.
Niech będzie. I tak nie mam nic do stracenia.
Gdzie mam go szukać?
Wiem tylko tyle, że na pewno jest przetrzymywany w jakimś ciepłym i wilgotnym miejscu. Inaczej tętniące w nim życie zgasłoby jak płomień świecy. Słyszałem też, jak kiedyś arcymag mówił coś o wieży mgieł. Tam na pewno wcześniej je przetrzymywał. Nie wiem tylko, czy jajo nie zostało przeniesione w inne miejsce.
To mi powinno wystarczyć. Wkrótce odzyskam swój skarb.
A jednak dokonałeś tego, śmiertelniku. Odzyskałeś mój najcenniejszy skarb.
Jak widzisz, nie wszyscy ludzie to występne bestie. Wielu z nas chce żyć w pokoju, nawet ze smokami.
Może jednak zmienię zdanie o twojej rasie. Ale nie myśl, że odtąd będę ufał takim jak ty. Wprost przeciwnie, będę się was wystrzegał na każdym kroku.
Możesz być jednak pewien, że wykreślę ze swej diety twych pobrateńców. Przynajmniej na jakiś czas.
Czy teraz pozwolisz mi przejść?
Tak, rób co chcesz, mnie to już nie obchodzi. Wracam tam, gdzie nie ma krwiożerczych ludzi. Weź ten kryształ, teleportuję cię poza bramę. Tylko tak można się dostać w obręb murów starożytnego miasta orków. Kiedyś wznosiło się tutaj wspaniałe miasto. Nawet orkowie wiedzieli, jak budować metropolię. Jednak przypłynęli tu paladyni Innosa i zrównali twierdzę z ziemią. Na wyspie pozostały jedynie zarośnięte ruiny.
Może dziwnie to zabrzmi, ale miło było cię poznać, bezimienny smoku.
W życiu bym nie pomyślał, że powiem kiedyś coś podobnego. Ale ciebie też miło było poznać, bezimienny śmiertelniku. Uważaj na siebie, bo twierdza aż roi się od sługusów arcymaga. Mimo wszystko mam nadzieję, że już nigdy się nie spotkamy.
No i smok zniknął. Dostaliśmy natomiast kryształ, który pozwoli nam przenieść się na drugą stronę wyspy. Dokładnie tak, to jest ósemeczka. Ja sobie tutaj zasejwuję. Nie wiem, czy już przypadkiem nie będziemy kończyli odcinka, ale no wiecie, to jednak szybciutko tutaj się uporałem z tą wyspą. A jeszcze tutaj obadam ten. No nie wiem, z 10 minut odcinek, no to też nie ma chyba najmniejszego sensu. Więc sprawdzę, zorientuję się po prostu, ile mi zostało miejsca na dysku i wtedy ewentualnie dokończymy tutaj to arcydzieło. Mam nadzieję, że wam się podoba dotychczas, że ktoś to w ogóle ogląda, że ktoś to doceni, że ktoś właśnie doceni te starania, że o jest, to Radex w końcu wrzucił jakiś filmik, fajnie, że nagrywa, że postanowił skończyć Mroczną Tajemnicę, ponieważ jak na przykład przerwałem, no to miałem akurat zajebiście dużo hejtów, a tutaj teraz jak na przykład nagrywam ponownie tę Mroczną Tajemnicę, no to jakoś nie czuję tego tutaj, tej widowni, że tak powiem, że wiecie, że nagrywam dla, nie wiem, z 3-4 osób, tam ostatnio miałem z 7 lajków, a przecież lajki nic kompletnie nie kosztują. Ani was, ani mnie, ponieważ ja tym bardziej bym nie chciał tych lajków, ja bym ogólnie nie chciał tych lajków, jakbyście mieli wydawać na to jakąś kasę. A tak jako, że jest to Dla was bezwartościowe w sumie dać kliknąć łapkę w górę, a dla mnie na przykład jest to coś, które, no, coś takiego, co mnie motywuje, że tak powiem, tak. Jak widzicie, po prostu jest tutaj fajnie, jest dużo łapek w górę, filmik się sprawdza, dał radę. Więc wtedy ktoś kombinuje, że no, trzeba wymyślić podobny materiał. Wiadomo, nie można nagrywać tego ciągle cały czas, ale coś nowego i też mamy nadzieję, że się spodoba i te oceny właśnie oceniają ten filmik, tak? Na tym to polega. Nie wszyscy oczywiście oceniają. W ten sposób to działa. Dobra, na tej wyspie już kompletnie nic nie ma. Na chwilę obecną to będzie wszystko. Do usłyszenia prawdopodobnie za momencik, a jak nie, no to już będzie koniec tego odcinka. Więc albo do za moment, albo do następnego odcinka.